Cześć, z tej strony Peter i zapraszam Was na 67. gameplay z gry LEGO City Undercover. W tym odcinku będę przechodzić tutaj misję, kolejną misję na 100%, tym razem lodowy salon Pappalardo.
What is going on in there?
Oh, you guys are making a big mistake. When Rex finds out you did this.
Ha ha ha! Who do you think sent us?
What? Why did he...
I'm sorry. What's that? I can't hear you.
Oops, <laughs> I broke the handle.
I said, why did he...
I gotta get Vinny out of there.
Więc kolejna misja. Tylko że ta muzyka tutaj naprawdę jest głośna. Nie, ja tą muzykę włączę, ponieważ wydaje mi się, że ona ma prawa autorskie, więc ta misja będzie raczej bez muzyki. Może później włączę, to się zobaczy. Dobra, tutaj będzie trzeba pociągnąć, no te drzwi otworzyć, jakby. No dobra, widzę, że tam są dwa żetony postaci na sam pierwszy rzut oka, więc tutaj trochę do roboty jest. Dobra. Tutaj
What? That is a statue, you idiot.
gdzieś z tą skrzynką mogę zrobić.
It's as tall as a house.
This fuse box should fix something.
Tutaj naprawić tą skrzynkę. Pytanie, czy to coś da?
Or not.
My piano?
Owszem.
You've destroyed it! What will I play now?
Video games?
Tutaj zbuduję skocznię, żeby dostać właśnie się do postaci.
I know an awesome one about a handsome undercover cop I can recommend.
Dobra, więc jedyna postać tutaj odblokowana. W sumie mógłbym tą muzykę włączyć, ale no właśnie nie chcę tutaj, jak w przypadku kilku, właściwie kilkunastu odcinków mam nałożone ograniczenia, więc tutaj no nie chce mi się, żeby tutaj przynajmniej ta seria z LEGO City Undercover tutaj miała też
Someone get this off of me! Hey, who's out there?
ograniczenia, jeśli chodzi o prawa autorskie, więc tutaj ta misja będzie bez muzyki.
What's going on?
Dobra, tutaj jest kilku gości, których trzeba tutaj...
Whoever you are, I'll get you!
Dobra, tutaj widzę, że można pokolorować. No, przynajmniej chociaż ta super spluwa tutaj działa. Dobra, tutaj widzę, że jakaś muzyka gra. No dobra, na chwilę tutaj zobaczę.
Just you wait!
Nie wiem, włączyłem tę muzykę czy nie? Znaczy... A. Nie, nie, nie. Wyłącz, włącz, wyłącz. Wyłącz tą muzykę, dobra. Więc no bez muzyki będzie. Dobra, tutaj widzę, że coś mogę zbudować ogólnie. Dobra, tutaj pokoloruję, ale...
I'm gonna need to break the latch off to get Vinny out.
Okay. No też taka muzyka też może być od niedziałającego urządzenia. Dobra, tutaj aktywuję i tutaj wezmę tę skrzynkę od razu. Tam zaraz... Dobra, tutaj widzę, potrzebna jest druga skrzynka.
Sheesh, Vinny. I know Rex has turned on you, but there's no need to go to pieces.
No i niestety Winnie trochę się rozpadł, ale go zbuduję.
Oh, thanks. The leader locked himself in the ice cream factory. You can get in through a secret passage in my office. Oh, I want to know why they did this. What? One of those worms has drawn a mustache on my mother's painting.
Więc muszę się pozbyć.
How could they do that? Do you know how much I had to pay the artist to leave her mustache off in the first place? She'll go crazy if she sees this.
Gangureksego Rexa z fabryki Winiego. Tak w skrócie mówiąc. Ale tak poza tym to właśnie tutaj zobaczyć, co tutaj ciekawego jest ogólnie, jeśli chodzi o czerwony klocek, żeton pojazdu i część odznaki jeszcze tutaj brakuje. Jeśli chodzi o to, co tutaj jest aktualnie, przynajmniej te trzy części odznaki i żeton pojazdu,
Why is it so dark? Is it nap time?
to odblokowałem właśnie podczas trybu fabularnego, jak tutaj niekiedy wspominam.
If it's nap time, why am I standing up?
Dobra, tutaj w ogóle trzeba gdzieś tam tu ogarnąć. Dobra, tutaj. Dobra, nie wiem właściwie. A, tutaj chyba będzie trzeba. Dobra, tutaj widzę, coś mogę zbudować. Teraz tych panów wezmę. No i spoko. Dobra, tutaj 3 z 4 i tutaj. No to chyba będzie, chyba była część odznaki, nie wiem. Tego się dowiecie właśnie podczas oglądania odcinków z trybu fabularnego. Dobra, tutaj widzę, są kamienie, które właśnie zniszczyłem i tu mogę otworzyć drzwi. Tylko tak, nie będę tam wchodzić, ponieważ wydaje mi się, że tam jest przejście do kolejnego etapu. Nie wiem. Dobra, tutaj. No kolejno. O, czerwony klocek. No i fajnie, super. Czerwony tutaj klocek odblokowałem.
And why isn't my nightlight on?
Natomiast to zaraz wezmę. To zaraz wezmę, ponieważ tu jeszcze jest... Na górze się znajduje żeton pojazdu.
It keeps the monsters away.
Dobra, tutaj te klocki są ogarnięte. Dobra, tutaj teraz na górę wejdę. Znaczy, przeteleportuję się.
I don't like this!
No i tutaj jakiś samochód odblokowałem. Natomiast dobra, tutaj ten czerwony klocek wezmę.
Someone get this off of me!
Tylko właśnie pytanie, czy to będzie wszystko na tym etapie, ponieważ tam drzwi, co odblokowałem, to wydaje mi się, że to są właśnie do kolejnego etapu. Tylko pytanie, o, właśnie o to mi chodziło. O to mi chodziło. Więc tutaj właściwie już, znaczy, tak <laughs> naprawdę to jest bardzo krótki odcinek, ponieważ to już mogę zapisać i wrócić do LEGO City. I tak w sumie zrobię, ponieważ tutaj już wszystko jest zrobione. Natomiast części, co właśnie tutaj już miałem zrobionego, to zrobiłem podczas trybu fabularnego. Więc zapiszę i wrócę do LEGO City Undercover. Więc odblokowałem czerwony klocek, ale nie zauważyłem, co to jest za czerwony klocek. Co on tam oferuje? Wiem, że tutaj jest bez muzyki, ale to zaraz tę muzykę włączę. Więc tutaj kolejny złoty klocek za odnalezienie tutaj kolejnej części odznaki, za skompletowanie jakby całej odznaki policyjnej.
So relaxing.
Dobra, więc tak, tutaj włączę muzykę. Akceptuj. I teraz zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Tutaj czerwony klocek był za kiedy to właśnie robiłem te aktywności fresco. Natomiast ten czerwony klocek z tej misji to chyba te dodatkowe serca chyba. No dobra, zawsze może się przydać. Więc
So light.
tutaj właśnie kolejna misja jest ukończona na 100%. Więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał PiterV5, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z gry LEGO City Undercover. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Sorry, police business. Nah, they'll be fine.